Hej wszystkim, zobaczcie. Po tych ostatnich wiatrach pochylił się tutaj na mojej działce wiąz. On tu jest chory. W środku tam dziura w pniu. Tu pęka, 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 aż tutaj na ponad metr. On się trzyma na dwóch takich nadlewach zdrowych. Z jednej, z drugiej strony pokażę. I powiedzcie, co tu z tym zrobić, żeby go położyć, bo opał szykuje się sam, ale jeszcze jest nie na ziemi. I tu jest taki drugi nadlew, tu jest dziura w pieńku. I co teraz z tym zrobić? Podcinać tu? Jak tu będę podcinał, on może pęknąć wyżej. No i zrobi krzywdę, bo ten pień pójdzie do góry. Wejść nie wejdę. Tam tak wysoko, bo może wtedy zacząć się kłaść, żeby linkę podczepić i ciągnikiem pociągnąć, to trzeba wejść za połowę. I co tutaj teraz zrobić?